Wiesz, co jest najgroźniejsze w smishingu? S M S, tak, który wygląda legalnie i nakłania do kliknięcia. Jak zwykle ostrzegam, to symulacja. Wszystkie wiadomości i adresy są fikcyjne. Nie uczę ataków, opisuję mechanikę i pokazuję, jak wygląda to od środka. Smishing to phishing przez S M S. Zamiast maila krótka wiadomość, natychmiastowy impuls. Działa na tę samą psychikę. Strach, ciekawość, pośpiech. S M S ma jedną przewagę. Przychodzi bezpośrednio na telefon, a to jest prywatne terytorium. A jaki jest schemat smishingu? Już tłumaczę. Schemat. Otrzymujesz S M S a. Widzisz krótki, groźny komunikat. Klikasz lub odpisujesz. Efekt? Krótko, szybciej, skuteczniej. To atak czasu i odruchu. Jak to wygląda z perspektywą ofiary? Wchodzisz na telefon, widzisz pilne, podejrzana aktywność na twoim koncie PayPal. Sprawdzasz paypal kropka org, verify. Krótko i oficjalnie i groźnie. To wzbudza natychmiastowy odruch. Sprawdź, kliknij, napraw. Problem zaczyna się, gdy odruch wygrywa z myśleniem. A dla dociekliwych jest pytanie, czy zauważyliście już coś podejrzanego w tym zdjęciu? Dajcie znać w komentarzu. Okej, omówiliśmy sobie już perspektywę ofiary, a jak wygląda perspektywa przestępcy? Już tłumaczę. Po drugiej stronie ktoś testuje psychologię. Pisze krótkie wiadomości, dopasowuje słowa do emocji, skraca czas reakcji, nie pokazuje narzędzi, pokazuje strategię. Literówka w domenie, poczucie pilności, link wyglądający znajomo? Tak działają przestępcy. A jak przeważnie wygląda S M S przestępcy? S M S jest krótki, każdy znak ma wagę, słowa typu pilne, natychmiast, twoje konto podkreślają reakcję. Link może wyglądać jak prawdziwy, ale jedna litera różnicy wystarczy. Nie oceniaj wyglądu, analizuj sygnały. A po kliknięciu takiego linku co się dzieje? Formularz, wpisanie danych. Nie trzeba być geniuszem, żeby to wykorzystać. Dane spływają tam, gdzie trzeba. W kilka minut coś może być przejęte. Czas działa tu na niekorzyść ofiary. A teraz jak rozpoznać formę oszustwa? Literówki w domenie. Krótkie, pilne sformułowania. Link skrócony bez kontekstu. Prośba o natychmiastowe potwierdzenie danych. Nadawca nieznany lub numer lokalny, którego nie rozpoznajesz. To wszystko może świadczyć o tym, że właśnie ktoś próbuje cię smishingować. A teraz jak wygląda detekcja od tyłu? Symbolicznie. Z punktu widzenia obrony spike, kliknięć na konkretny U R L, nagłe logowania z nowych I P, masowe powiadomienia. To sygnały dla laymana. Jeśli zauważysz dziwne powiadomienie, reaguj z chłodną głową, a nie od razu klikniesz.
To, co przed chwilą widziałeś lub widziałaś, to była symulacja mechaniki smishingu. Jak działa i dlaczego. Jeśli chcesz wiedzieć więcej symulacji obronnych, zasubskrybuj. A teraz sprawdź S M S-y, sprawdź linki i nie dawaj impulsowi sterować twoimi palcami.